Pomiar otworu pod bramę garażową, czyli pierwsza czynność, z którą spotykamy się, chcąc złożyć zamówienie. Cześć, ja nazywam się Przemek i dziś pokażę Wam, jak dokonać dokładnego pomiaru pod złożenie zamówienia na bramę segmentową. Zanim przystąpimy do pomiaru otworu, czynnością wstępną, którą powinniśmy zrobić, jest zlokalizowanie punktu zero, czyli naszej podłogi. W tym garażu punkt zero został zlokalizowany na wysokości dwudziestu trzech centymetrów od aktualnego stanu podłoża. Teraz wystarczy tylko za pomocą lasera przenieść tą wysokość w miejsce montażu naszej bramy. Pomiar szerokości i wysokości otworu dokonaliśmy w dwóch miejscach. Widzimy, że otwór jest prawidłowo przygotowany, wszystkie ściany są proste, mamy zachowany pion i poziom. Teraz przystępujemy do pomiaru węgarków z lewej, z prawej strony oraz pomiaru nadproża. Czynności tej dokonujemy od wnętrza garażu. Za nadproże naszej bramy musimy przyjąć pustą przestrzeń znajdującą się nad wysokością otworu do najbardziej wysuniętego elementu dachu. W tym wypadku jest to belka konstrukcyjna, czyli naszym nadprożem będzie przestrzeń od wysokości otworu do położenia belki. W celu poprawnego złożenia zamówienia na bramę segmentową skorzystamy z formularza ofertowego, który dostępny jest na naszej stronie internetowej. Jeżeli mamy już wypełniony nasz formularz ofertowy, to wysyłamy go do naszego opiekuna handlowego w celu złożenia zamówienia.